Moi kochani, dzisiaj Niedziela Miłosierdzia, jak już wspomnieliśmy. Także chciałem wam króciutko przypomnieć właśnie, co znaczy to święto miłosierdzia. Pan Jezus do świętej Faustyny właśnie o tej niedzieli pisał tak. Mówił do niej, a ona zapisała: pragnę, aby pierwsza niedziela po Wielkanocy była świętem miłosierdzia. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. Ta niedziela ma być dla nas ucieczką, ta niedziela ma być dla nas właśnie schronieniem. W tym dniu, mówi Jezus, otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego, wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżą do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Łaski, jakie, jakie Pan Bóg ma dzisiaj dla ciebie, są jak morze. Tak mówi Jezus. Łaski, które dzisiaj Pan Bóg chce ci ofiarować, są jak morze. Morze to zawsze symbol nieskończoności, głębi, wielkości, jakiejś nieogarnioności. Właśnie takie, takie dzisiaj miłosierdzie dla nas Pan Bóg, Pan Bóg ma, jak, jak morze łaski. Która dusza przystąpi do spowiedzi komunii, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. Warto dzisiaj przyjąć czystym sercem Komunię Świętą, żeby, żeby wyjść takim właśnie oczyszczonym z tej, z tej niedzieli miłosierdzia. Drugi cytat, który chciałbym wam jeszcze przypomnieć, to, to cytat też dzienniczka. Jezus mówi tak: nie zazna ludzkość spokoju, dopokąd nie zwróci się do źródła miłosierdzia mojego. Miłosierdzie jest źródłem pokoju w sercu i, i pokoju dla całej ludzkości. Tak osobiście. Nie? Chcesz mieć spokój w życiu, chcesz mieć pokój, brakuje ci pokoju w twojej codzienności? Zwróć się do Bożego Miłosierdzia. Jezus obiecuje, każdy, kto się zwróci do Bożego Miłosierdzia, do, do, dozna tego pokoju w sercu i pokoju w codzienności. Podobnie ludzkość jako rodzina, jako całość. Nie dozna ludzkość spokoju, dopóki nie zwróci się do miłosierdzia. I ostatni cytat też dzienniczka. Jezus mówi: pierwsza niedziela po Wielkanocy jest świętem miłosierdzia, ale musi być i czyn. Żądam czci dla mojego miłosierdzia przez obchodzenie uroczyście tego święta i przez cześć dla tego obrazu, który jest namalowany. Przez obraz ten udzielę wiele łask duszom. On ma przypominać żądanie miłosierdzia mojego, bo nawet wiara najsilniejsza nic nie pomoże bez uczynków. Więc doświadczamy Bożego Miłosierdzia dzisiaj, bo jest Niedziela Miłosierdzia. Też przez ten obraz Jezus chciał, żeby ten obraz był uroczyście wystawiony, pokazany właśnie w tą niedzielę. My mamy to szczęście, że, że obraz miłosierdzia towarzyszy nam w każdy, w każdą niedzielę, w każdy dzień, w każdej mszy świętej.
Ale do, to też jest ważne. Jezus przypomina, że ten obraz jest namalowany po to, żeby nam przypominać o obowiązku miłosierdzia. My doświadczamy miłosierdzia, my, my chcemy Bożego miłosierdzia, ale też to miłosierdzie Boże mamy, mamy innym, mamy innym ofiarować. Jedną właśnie z form czczenia Bożego miłosierdzia jest, jest po prostu ofiarować miłosierdzie, miłosierdzie innym. Także chciałem wam na koniec przypomnieć miłosierdzia uczynki. Pamiętacie uczynki miłosierdzia? Jest czternaście uczynków miłosierdzia. Możecie sięgnąć do śpiewnika? Zajrzyjcie do śpiewnika. W naszym śpiewniku w numerze pięćset pięćdziesiąt trzy są opisane właśnie uczynki miłosierdzia. Jedne są co do ciała, drugie są co do, co do ducha. pięćset pięćdziesiąt trzy. Zerknijcie sobie, przypomnijmy sobie religię z, z podstawówki i zobaczcie, w jaki sposób można, można uczynić miłosierdzie. Najpierw co do ciała. pięćset pięćdziesiąt trzy uczynki co do ciała. Głodnych nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać, podróżnych w dom przyjąć. Zobaczcie, gościnność jest aktem miłosierdzia. Gościnność jest aktem miłosierdzia. Więźniów pocieszać. Może nie za dużo z więźniami mamy do czynienia, ale chorych na pewno mamy, a chorych odwiedzać to też jest uczynek miłosierdzia. I wreszcie siódme, umarłych, umarłych grzebać. Więc to są uczynki miłosierdzia względem ciała. Wydaje mi się, że te względem duszy są trochę trudniejsze. Te względem duszy, pięćset pięćdziesiąt dwa zdaje się tam w śpiewniku. Zobaczcie, grzesznych upominać. Nie jest to przyjemne właśnie no, być upomina-, upominanym. Ten, co upominiany jest i ten, co upomina, to no, nie jest im przyjemnie. A jednak jest to akt miłosierdzia. Zobaczcie, że, że taka trudna rzecz, jak zwracanie komuś uwagi, jest, jest aktem, jest aktem miłosierdzia. Nieumiejętnych pouczać, wątpiącym dobrze radzić, strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić. Jako chrześcijanie mamy nie tylko czynić dobro, ale jeszcze mamy obowiązek znoszenia zła, które nas, które nas spotyka. Krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i umarłych. czternaście sposobów, czternaście uczynków, przez które możemy czcić Boże miłosierdzie, przez które miłosierdzie Boże możemy innym, możemy innym ofiarować. I jeszcze słówko do dzieci.